Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w Ace'a Venturę. Witam Was w drugim odcinku, już takim prawilnym. Pierwszy był trochę pilotażowy, żebyśmy się trochę zapoznali z tym, o co tutaj w ogóle chodzi. I dotarliśmy tutaj do takiego miejsca, w sumie jesteśmy na łodzi podwodnej Nautilusie, jak dobrze kojarzę. I tutaj okazało się, że znaleźliśmy jakąś tajemną lokatę. Ja tylko na chwilę jeszcze będę się chciał cofnąć, bo się okazuje, że tutaj zostawiłem jeszcze, o właśnie, w tej szafce, w której wisiał kluczyk, jeszcze jest plik gotówki. Musimy sobie go zabrać. I musimy jeszcze raz kliknąć na tę kartkę, chyba tą.
Mapy? Akurat tego nam trzeba. Możemy zrobić origami.
O właśnie.
To twój ulubiony Spike. Przeuroczy miś koala. Pochodzi z Australii, gdzie żyje na drzewach eukaliptusowych i żre tabletki od bólu gardła.
Tak jest. No właśnie, widzicie, pierwszy raz jak kliknąłem, on tam coś powiedział i w sumie nic się nie wydarzyło. Okazuje się, że trzeba na niektóre rzeczy dwa razy klikać. Także warto to zapamiętać. No i teraz będziemy mogli iść dalej. Ja jeszcze wam chciałem powiedzieć tutaj, bo się zadeklarowałem, że się zainteresuję, co ta firma Seventh Level jeszcze stworzyła poza Ace'em Venturą. Jak się okazuje, oni tworzyli gierki od 94 do 98 roku, czyli akurat Ace Ventura gdzieś przypada na połowę działalności tej firmy. I z tego, co sprawdziłem, tak naprawdę w sumie wydali z 10 lub 12 gier i tak naprawdę nic nie kojarzę zupełnie. Tam widziałem, że wydali na przykład Tamagotchi na PC, ale no nie wiem, na jakiej zasadzie to by miało niby być. Także generalnie wychodzi na to, że ta firma nie za bardzo cokolwiek osiągnęła, pewnie została potem wchłonięta przez jakąś większą i tyle ich widzieli. Dobra, teraz jesteśmy już tutaj w tym pomieszczeniu. Najpierw muszę się tutaj na mapę zerknąć. I mamy tutaj tak, mamy jakąś wyspę zaznaczoną na czerwono. Mamy tutaj różną, znaczy mamy tutaj długości i szerokości geograficznej, mamy piórko i kawałek papieru, mamy jakiś cyrkiel nawet.
Nie.
Ale dobra, cyrkiel to nie.
Nie dotykam tego. Kto wie, gdzie to było?
<laughs>
Bingo! Nazywa się Wulkania.
Aha, to jest wyspa Wulkania, czyli to, co widzieliśmy ostatnio na tamtych notatkach w pamiętniku. Ja cały czas mam tutaj te notatki, sobie wszystko zapisałem. Także musimy generalnie teraz tutaj na tą kartkę przepisać sobie tak jakby tę szerokość i długość geograficzną, żebyśmy mieli te parametry. No jakby Ace Ventura nie był w stanie zapamiętać, że 50 na 50, no ale musimy sobie to wpisać, więc musimy wybrać po prostu piórko, kliknąć prawdopodobnie 50 długości i wpisać sobie tu. O właśnie. Dobra, i tak samo musimy zrobić z szerokością. Pyk, pyk.
My musimy sobie te dane wziąć ze sobą. Tajemna wiedza to jest. I wychodzimy stąd. I spróbujemy teraz kliknąć sobie w tą szafę, bo gdzieś tam tutaj Spajki zniknął. <laughs> O, jest Spajki.
To było niezłe. Udało ci się, Spike. Śpij z jednym okiem otwartym, małpiszonie.
<laughs> Dobra, tutaj mamy... Tu nie mogę niestety przeczytać, bo jest tak ciemno, że nie widzę, co tam jest napisane.
Spike, jesteś geniuszem.
No dobra, w każdym bądź razie chyba zostanę kapitanem Nemo. A, on to zabrał ze sobą. W ogóle ile my już mamy rzeczy tutaj. Mamy przebranie kapitana Nemo, fajne w ogóle. Koperta, perła, mapa, no współrzędne wulkani mamy, jakąś gotówkę. Dobra. Czy tu jeszcze coś mogę kliknąć?
Nie.
Szafa? Nie. Spike też nie jest zainteresowany, więc chyba musimy po prostu sobie stąd wyjść. Na to wychodzi. Dobra, wyjdźmy sobie na korytarz, bo tu już raczej nic nie mam do zrobienia. Tutaj mam informację, że muszę się udać w stronę złotego włazu, ale na razie ta gra jest na tyle prosta. A, tu jest od razu pokrywa. Ta gra jest na razie na tyle prosta, a tu mogę iść jeszcze... Wcześniej nie mogłem tu iść. Aha, bo to jest strona wyjścia. Dobra, tu nie chcę. Ta gra jest na tyle prosta, że na razie w sumie nie potrzebuję za bardzo podpowiedzi. Więc będę próbował na razie sobie radzić sam. Chociaż no jakbym nie przeczytał tam kawałek opisu, to już bym przegapił tę mapę i te pieniądze, które zostawiłem. Ale pewnie potem bym gdzieś je znalazł. Panel nie wiem, co tam pisze, cieniujący chyba. Tutaj muszę coś włożyć na pewno. Może ten klucz? Okej. Dźwignia. No dobra, i mamy tutaj <laughs> jakiegoś wieloryba.
Nie!
Nie mogę pogadać z małpką. Tu jest konserwa. Aha, to jest w ogóle w kształcie takiej puszki, patrzcie, jak konserwa otwierana i w środku jest ryba, mały wieloryb.
Daj spokój. Mały Balaenoptera musculus albo wieloryb dla nieznających łaciny małpiszonów. Dimonky zastawiał na nie sieci.
Generalnie troszeczkę podgłośniłem grę w międzyczasie, ale widzę, że on raz mówi głośniej, raz mówi ciszej, więc i tak może być trochę problem. No już niestety nic nie wymyślę więcej.
Mógłbym zrobić tak, żeby było głośniej, ale to z kolei jak będzie bardzo głośno, to <laughs> będą wam uszy pękać. Także musi być tak pomiędzy coś ustawione. Dobra, i co ja teraz muszę zrobić? Aha, klikamy na niego 4 razy, tak jest napisane.
Słyszysz to, małpi szefie? Żałosny płacz wielorybów. Tam, skąd przybyło to wielorybiątko, jest ich więcej i założę się, że jeśli uwolnimy małego, doprowadzi nas prosto do wulkani.
Mhm. Naziewanie mnie wzięło, takie upał jest, że po prostu spać się tylko chce. Dobra, wielorybek podpłynął i teraz nas zabierze do wulkani, tak? Dobrze zrozumiałem?
To się nie ruszy.
Aha, no włączyłem. Włączyłem go i co?
Daj spokój.
Może mu muszę pokazać współrzędne, co?
Prawie, ale nie zupełnie.
Prawie, ale nie zupełnie. To może mapę.
To nie pasuje.
No dobra, no widelcem raczej nie. Zerknę sobie tutaj w opis. Aha, po prostu na razie musieliśmy tylko włączyć nadajnik, także... Teraz musimy sobie wyjąć strój kapitana Nemo.
Nie będą razem działały.
Aha. No to dobra. To idziemy do góry. Chyba teraz muszę użyć strój kapitana. W sumie już na to bym nie wpadł sam.
Kto śmie przebywać na moim statku?
Kim jesteś? Kapitan Nemo? <laughs> Nemo! To niemożliwe!
Śmiesz we mnie wątpić, mały człowieku? Patrz, jak steruje mój prawowity statek ruchem ręki. Nurkuj. Teraz wynurzenie.
Hi! Salonowe sztuczki!
No, <laughs> naprawdę? To znowu nurkujemy. To znowu nurkujemy. Zabiorę cię w głębiny nieznane człowiekowi, gdzie olbrzymie ciśnienie zmiażdży ci czaszkę jak krab swój obiad. Ale to nie wszystko. Oczy ci wyjdą na wierzch. Kręgosłup będzie jak u meduzy. A skoczą ci jak takie malutkie skaczące rzeczy.
Paznokcie.
Nie mógłbyś nas wszystkich pozabijać.
Nie mógłbym? Ja nie żyję. Witajcie w moim świecie, kociaczki.
Nemo, wystarczy. Oszczędź mnie. Zrobię wszystko. Wszystko.
Wszystko?
Tak, tak.
Dobra. Marsz do pokoju, do łóżeczka, gasimy światło bez kolacji. I nie zapomnij umyć zębów.
Tak, babciu.
Pek.
Ale jak to tak bez kolacji? Płaszcz kapitana Nemo.
Nie!
Dobra, co my tu mamy teraz? Bo w międzyczasie sobie tak kliknąłem na opis, to wam powiem, że to chyba nie jest jednak prosta gra, tak jak Hokus Pokus, bo tutaj już się zaczynają robić takie typowo klikaj wszystko na wszystkim, więc będę sobie tutaj spoglądał na ten opis, żeby za bardzo tutaj nie wydłużać całej naszej zabawy. Na pewno muszę na razie podejść sobie na stół nawigacyjny. I tu będziemy musieli sobie ułożyć jakąś... O, właśnie.
A, stół nawigacyjny. Musimy się dostać do wulkanii.
No i tu musimy to ułożyć, no i... Czekajcie, to pasuje. Ej, to może nie będzie wcale takie trudne.
Cel? Wulkania.
No jest.
Pielęgniarko, koale poproszę.
Wystarczyło tylko przełożyć, na szczęście. Ja nie lubię tych takich łamigłówek. Zresztą w Neverhoodzie też mieliśmy ten problem, że tam długo dosyć mi to szło, tylko tam było z 9, a tu z 6 to łatwo. I musimy teraz dołożyć tą brakujący fragment mapy, który właśnie wzięliśmy sobie. I teraz się zgadza wszystko. Nagle się połączyło w jedno. Co tu jeszcze jest? Bo tutaj jest coś... Folia. Ale nie wiem co folia.
Rany, mamy mapy, ale nie widzę wulkanii.
No i dobra, i teraz musimy sobie... My wiemy, że wulkanie jest tutaj na 50 na 50, ale że Ace Ventura jest oszołomem lekkim. Tak chyba mogę to nazwać. To nie jest jeszcze obraźliwe, bo to jest w sumie na jego korzyść. Współrzędne wulkanie musimy tutaj przyłożyć, żeby on sobie ogarnął. O, i od razu się pojawił tutaj krzyżyk.
Nie.
Czy teraz mogę tą folię zaciągnąć, czy... O, pięknie. No i mamy prawdopodobnie już tutaj dobrze...
Nie. Nie dotykam tego.
Aha, to jest jeszcze w ogóle jakaś...
Kto wie, gdzie to było?
Na tej folii jeszcze się pojawiły jakiś tutaj kąt, ale nie mam pojęcia, co to robi. Biuro? Aha, musimy coś nakreślić tutaj.
Panie Sulu, zsynchronizować wszystkie namiary na wulkanie. 4 warpy. I Spike. Nastaw swój skaner na średni zasięg. Na wulkanie. Jazda.
Spoke, nastaw swój skaner. <laughs> Zobaczmy na peryskop.
Daj spokój.
A, nie mogę, czyli tutaj jest coś... Tu są w ogóle jakieś przyciski. O, pięknie. No dobra, tylko czy to mi coś tutaj daje w ogóle, bo ja nie wiem, co ja robię za bardzo.
Okej, chyba nie wiem, co robię. Więc na razie sobie zejdźmy z tego. Tu jest, zobaczę, co tutaj jeszcze jest. To jest wyjście. Mamy pokrętło. Tu jest jakaś wajcha, a sonar? Teraz coś nam powie, czy nadal nic?
Ace czuwa jak pies.
O, jest coś. Uwolnienie. To pewnie będzie ten wieloryb, co nie? Ten sonar.
Jestem tuż za tobą, kotku.
Tak, tak, dobrze pomyślałem. Wezwanie. Trochę nie wiem, co tutaj mam zrobić. Aha, że teraz on jest jakby na okręcie. Mogę go uwolnić i go przyzwać. Dobra, muszę sprawić, żeby uciekł z pola gry i wtedy go wezwać.
Jestem tuż za tobą, kotku.
O. No i co? Teraz nie przyleci w ogóle? Zgubiono sygnał. O, o, o. Płynie, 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 dobra. Tutaj mogę jakoś strzałkami niby kierować tym, co widzimy, ale nie wiem jak do końca. Czekajcie sekundę, sobie sprawdzę na spokojnie, o co tutaj chodzi. Okej, jestem. Wam powiem, że jestem pod silnym wrażeniem trudności tej gry. To już nie jest prosta gra, już w tym momencie. Już zmieniłem zdanie, że to jest prosta gra. Ale jak zobaczycie, jakie tutaj są zagadki, to ja się nie dziwię, że oni więcej nie robili przygodówek, tylko nie dlatego, że są złe, właśnie mi się wydaje, że są dobre, tylko że są tak trudne, że naprawdę trzeba być mózgiem, żeby to wymyśleć. Nie wiem, jak długo by trzeba było siedzieć. W każdym razie tutaj to jest jeszcze pikuś, bo muszę po prostu uwolnić tego wielorybka i ja muszę po prostu za nim podążać.
Jestem tuż za tobą, kotku.
Wow, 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 wow. Tak, żeby go nie zgubić z sonaru, bo my teraz za nim płyniemy, a on płynie na wulkanie generalnie. Wow. Dobra, jak wiem, że on cały czas gdzieś płynie do góry i w prawo, to będę zawsze go miał trochę niżej i z lewej. To mi nie zdąży uciec w razie co.
Bingo!
Dobra.
Nazywa się Wulkania.
Czyli dotarliśmy do tej wyspy. Właściwie to nie pamiętam, czemu my tutaj mieliśmy przypłynąć na tą wyspę.
Nie.
No ale dobra. W każdym bądź razie teraz się zaczynają przygody, bo niby dopłynęliśmy już do tego miejsca, ale to jeszcze nie wszystko, żeby się tam dostać. Muszę jeszcze raz opuścić peryskop.
Okej, teraz widzimy coś takiego. I tutaj to, co ja klikałem, to jest jakby lampa. I musimy wysłać sygnał sobie, wyobraźcie, teraz tym morsem, który znaleźliśmy w tym pamiętniku, dzienniku, czy jak to tam nazwać, tego Żaka. Tam było długi, krótki, długi. Ja sobie to zapisałem. Spróbujmy, czy to zadziała. No zadziałało, widzicie? Ale ja jestem pełen podziwu, że trzeba było akurat to tutaj kliknąć. Skąd ja miałem wiedzieć, że to jest lampa tak naprawdę, nie? I że to muszę Morsa tutaj nadać. Trzeba by mieć jakąś wiedzę jednak taką odnośnie okrętów, żeby to skumać. Dobra, czy ja mogę teraz już stąd wyjść po prostu?
Psi detektyw przybywa, by uratować wieloryby.
No.
O tak.
<laughs> Aha, to chyba znowu ja steruję. O, ja cię. Jak na przygodówkę clickandpoint to wyjątkowo często się klawiatury używa. Dobra, za szybko skaczę. Trochę jak Frogger, nie? To teraz wygląda. Dobrze, że chociaż żyćka są nielimitowane. Ten trzeci wieloryb jest jakiś podejrzany, bo on tam... No je. Ale jestem słaby. Dobra. O, chyba akurat w dobrym momencie skoczyłem, bo tamten zrobił gejzer. Dobra, teraz fajnie, bo nawet się nie widzę. Także czekamy. Mam nadzieję, że mnie nie strąciło do wody, bo słyszałem znowu gejzer. Nie, jestem. Jest okej. No jak? Jak? No przecież dobrze było. Ja pierdzielę. Hop. Nie umiem. To już było złośliwe. One nie dają znaku żadnego, że będą pluły. Dobra, jak ten już się wypluł.
No, dlaczego? Dlaczego? Bardzo nieuczciwe to jest. Hop. Hop. Hop, dobra. I hop. Hop. Czy wy to widzieliście? Już miałem skakać. Piesku, spokojnie. Ja mam takiego pieska kochanego, że jak ona słyszy, że ja się denerwuję nawet grając w grę, to przychodzi zaraz się tulić, żeby mi poprawić nastrój. Ja teraz to się nie denerwuję, tylko po prostu jestem wzburzony silnie. Ale ona i tak ma swoje. Tutaj wiem, że ten drugi wieloryb płynął równo ze mną, a ten, na którym płynę, wypuszczał gejzery, więc... Płynie równo ze mną? Płynie. Ej, no to tak jest za każdym razem, na serio? Trochę nie fajne. No ale już wiem, co muszę zrobić w takim razie. Trochę hamuwa, nie? Że zawsze w tym samym... No to już, o tym to już nie mówię. Że one nie uprzedzają zupełnie. Nie sądziłem, że spędzimy tutaj 5 minut walcząc z wielorybami. No. No to jest przynajmniej bardzo chamskie. Ale tak przynajmniej. Teraz pewnie wystrzeli gejzer, bo czemu by nie? No dobra, zdążyłem. I teraz jak wskoczę na tego, to od razu będę skakał dalej w ciemno. Hop. No i teraz jest git. I teraz muszę tylko tam szybko. No.
Wszystko rybie, co się rybio kończy. <laughs>
<laughs>
A, słodki zapach zwycięstwa. Przystaneczek w przytulnym domku dla kryminalistów, aby podrzucić okropnego żaka. A Spike i ja zmierzamy do domu.
Czyli ja tutaj przypłynąłem, żeby ocalić wieloryby.
Z małą ilością zielonego świństwa dla naszego znajomego krwiopijcy. Dziękuję.
No dobra, jesteśmy u siebie z powrotem. Mogę teraz do sąsiada?
Nie!
No nie mogę, no. No to trudno.
Nie mogę tego zrobić.
Aha. A, po prostu to tak jakby zrobiliśmy misję, straciliśmy wszystkie przedmioty i wracamy z powrotem do domu. To nawet ciekawe rozwiązanie.
Przynajmniej się pozbywamy tych przedmiotów, nie? Których już nie będziemy potrzebować.
A niech to pingwiny się rozmrażają.
<laughs> Pingwiny się rozmrażają. Przy okazji sobie powciskam dodatkowe rzeczy jeszcze, których wtedy nie wcisnąłem. Kosz na śmieci.
Nie.
Co tutaj mamy? Skrzynka z bezpiecznikami, telewizor.
Nie ma prądu.
Ciekawy czemu.
Halo? Chciałbym zapisać się do klubu lewatywy miesiąca.
<laughs>
Tak, będę płacił gotówką. O, zapłacę ekstra za pielęgniarkę w domu, żeby zapewnić sobie właściwe dozowanie. Nazywam się Shika Dance.
Ten to ma pomysły dopiero. Kanapa? No dobra, no to wszystko poklikamy. Załatwiliśmy w takim razie jedną sprawę. Uwolniliśmy wieloryby. Jeszcze na to kółko bym kliknął, jak się da. Nie da się. No i to by było na tyle dzisiaj w takim razie, bo chyba znowu puka nasz ulubieniec. Po czynsz chyba przyszedł, więc ja zapisuję grę.
Wybierz grę, szefie.
I to by było na tyle dzisiaj.
Nagranie potwierdzone. Wszystko gotowe.
I w takim razie widzimy się w kolejnym odcinku, a ja już dziękuję za obejrzenie tego, także cześć.